Cześć moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, gdzie sprawdzam, czym gracie i próbuję was naśladować. Mam nadzieję, że to naśladowanie będzie mi dobrze wychodziło. Ostatnio sporo was znowu zaakceptowałem do znajomych na Discordzie, więc wpadajcie, bo linki z Discorda biorę, ale tylko Supercell I D i nie spamujcie tam linkami, nie oznaczajcie mnie zbyt mocno, bo będę dodawać je z czasem, więc spokojnie. Dobra, jest was dzisiaj dziesięciu. A, pamiętajcie, kodzik pOwP, jeżeli cokolwiek kupujecie, dziękuję za wsparcie, łapeczkę zostaw też dla wielkiego wsparcia, taką porządną łapkę zostaw, bo ja wiem, że ty i ty nie zostawiacie. Komentarz jak chcecie, możecie napisać. Coś śmiesznego, zobaczymy. Dobra, jest jedenastu was, dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Wiktor, Wiktor, zobaczmy, jakim ty dekiem grasz. Ostatnio nie brałem lawy. O, dosyć ciekawy. Dosyć ciekawy dek, Wiktor. Więc y, wkleję twój deck. Kurczę, nie mam jeszcze, nie mam jeszcze ewolucji, mm, ewolucji Firecracker. Nie mogę jej zrobić, bo brakuje mi shardów. Dobra, postaramy się. Zobaczymy, co wyjdzie na dzisiejszym odcinku. W ogóle kamera chyba do wymiany w końcu. Dobra, tablet sobie podniosę trochę wyżej, żeby nie było, że patrzycie znowu na moją łysinę, bo tak nie wypada. Dobra, mam sloty, mam sloty, lecimy. Zobaczymy, jak pójdzie. No ta Firecracker, szkoda, że nie mam jej na yy, ewolucji. No spokojnie, dobra. O tak. Czekajcie, bo ona... A ona tutaj dobrze uderzyła, kurde. Myślałem, że ona uderzy w tego minera. I się tymi strzałkami wystraszyłem trochę. Niepotrzebnie. Dobrze. Dobrze. No jakoś się udaje na razie wybronić. Na razie się udaje wybronić. Dobra, uwaga, teraz nie będą strzałki im potrzebne. Firecracker sobie tu poradzi. Minera w to samo miejsce? Miner w to samo miejsce. Dobra, strzałki. No chyba tą bandytką zagra, nie? Nie. Ale tutaj te super gobliny. Uuu. Bandytka dochodzi niestety do wieży. Dobra, na razie poczekam, nie będę jej wybraniać.
Muszę, no muszę poczekać na ten dodatkowy czas, żebym mógł tym Mega Knightem poszaleć. Czy uda mi się poszaleć tym Mega Knightem? Dobra, tutaj aktywacja wieży nie ma. Czy te... Uuu. Lumberjack, Lumberjack. W zasadzie czym tu Mega Knightem tak atakować? No dziwnie. Dobra, wyłapaliśmy. Wyłapaliśmy ten atak i teraz tak. Ale nie złapałem, tam się spodziewałem tej goblinów, ale chyba, chyba się poddał. Czyżby się tutaj kolega poddał? Chyba tak. No mówię, że ty tym deku wyczekać do tego Mega Knighta, jak się wyczekało do tego Mega Knighta, to od razu wygrana na trzy, szybciutko poszła, więc no udało się. Tutaj nie wiem, czy on się czasem nie rozłączył, czy się poddał, ale nieważne. Pierwsza wygrana zaliczona. Sprawdzam kolejne wasze deki. A, nie sprawdzałem w ogóle, Wiktor, jak grałeś, więc podejrzyjmy, bo to miało być sprawdzam jak gracie i was skopiować. Mam nadzieję, że grasz tym samym dekiem. Tak, chyba grasz tym samym dekiem, więc sprawdźmy to. No i ty masz tą Firecracker właśnie na ewolucji, to jest też bardzo duży plus. To ładnie się tutaj Lumberjackiem zastawił. No pięknie, dobra. Lecimy dalej, lecimy dalej. Muszę sobie zapamiętać, że to jest podglądam i gram. Dobra, Felipe nie grasz, Jan, siła i honor. Zobaczmy, Jan, czym ty grasz? No, deku jeszcze nie masz, bo dopiero zacząłeś walkę, ale widzę, masz Tornado, Inferno Dragona. Tutaj ci jeszcze goblinek naparza wieżę. Tutaj strzałki by się przydały. Kurde, czy ty masz lawę? Nie mów, bo nie chciałbym nią grać. Nie, Dark Prince. Dobra. Krótko zerknę sobie w twój profil i skopiuję mm, Jan, twój deck. Zobaczmy, co ty tam masz na tym deku. Electro Gianta. No to jeszcze, jeszcze będą mnie hejtować przez ciebie. No ale zobaczmy. Zobaczmy, czy tym dekiem mi coś pójdzie. Sprawdzimy, jak pójdzie tym dekiem. Dobra, mam Kanona, mam Dark Prince'a. Dobra, sobie przygotuję, bo on tutaj zaraz coś mi się zdaje, że może być jakiś atak. Łocie.
Electro Giant, powiadasz. Uda mi się naładować. Uda mi się naładować kanona. I tutaj jeszcze Dark Prince troszeczkę wspomoże. Udało mi się, powiedzmy, wybronić. Powiedzmy. Dobra, wybroniłem się. Oj, będzie ciekawy, ciekawy. Ten deck na Electro Gianta twój z tym Inferno Dragonem to nie za bardzo. Zobaczymy, jak to będzie szło. Panie. Pewno muszę sobie zostawić Dark Prince'a. Hmm. Kurde, tornado. Dobra, przeciągnęliśmy. Udało się przeciągnąć, ale on zaraz elitki wywali. On zaraz elitkami wyjdzie. Ja wam to mówię. trzy, dwa, jeden, zero. Elitki. Jestem wróżbita. Wróżbita, elitki. Dobra, ale trzeba to spokojnie rozegrać. Trzeba to jakoś spokojnie rozegrać. Dobra. Mamy czas, ale on ma tam bacy, więc próbujemy. Elitki weszły. Uwaga. Dobrze, ten lightning tutaj naprawdę pomógł. Lightning pomógł. I chyba się poddał. Chyba się poddał. Jak zobaczył, że elitkami nic nie ugrał, to chyba się poddał i szybko tutaj idę. Jeszcze chociaż dwie dorzucić jedną tą wieżę. Ale by było mega, jakby mi się udało jeszcze Kinga zdjąć. Uda się? Jest! O, na trzy. Dobra, udało się. No, elitki. Tutaj on stawiał wszystko na elitki i myślał, że mu się uda, ale ten lightning dzięki Janowi tutaj, Jan, że miałeś tego yy, lightninga, to mi się udało. Dobra. Otwieram.
Mamy magiczną skrzynię. O, i będzie tak, będzie dużo kart, tych wild cardów. Elegancko. Półtora tysiąca, tysiąc sześćset. To ile już tych będę miał? Będę miał ich tam już... Czekajcie, ja chcę tu otworzyć to jeszcze. Prawie sto tysięcy chyba, to będę mógł kolejne, jeszcze cztery tysiące mi brakują i będzie jeden deck już na full. Dobra, czyli tą sobie skrzynię tutaj, bo skrzynie są teraz cenne. No i jeszcze jeden deck, jeszcze jeden deck. Kogo by tu wziąć? Może kogoś z góry. O, widzę tu Morteza C R. Kurde, pierwszy raz cię widzę. Musiałem cię chyba niedawno dodać. Czym ty grasz? Balonem. Balon. Pięknie. Ładnie. Balon doszedł. Czy jeszcze raz się uda? Tak, pięknie. I wieża. Żebym ja tak zagrał. On chyba gra na golema. Ładnie. Miner, szybko na pompkę. Dark Prince. Zobaczymy, jak wybroni Dark Prince'a i zaczynam. Tu jeszcze Mega Minion, ładnie, Ice Golem, ale nie poszedł w drugą stronę, szkoda. Szkoda, że nie poszedł w drugą stronę. No ale jest Bomb Tower. Aha, czyli grasz tylko na balona, dobra. To teraz ja spróbuję tym deckiem. Mam nadzieję, że mi się uda tym deckiem zagrać. trzy zero, szybciutki deck. O! Chyba takim jeszcze z balonem szybkim nie grałem. Dobra, trzymajcie kciuki. Ostatnia walka na odcinku. Pum, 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 pum. No i... O. Tak, to tak. O kurde, o. Dobra. Ale się coś tu, panie, uda. Chyba się coś tu, panie, uda. Dobrze, ta princeska tam. Miner ją tam załatwi pięknie. Muszkieterki na wieży. Czyżby to była szybka taka akcja? Muszkieterki pięknie, miner. Jest wieża, dobra. Ale pierwsza wieża siadła. Tylko teraz muszę uważać tak. Nie marnować tej beczki. Z golem. Wieżę niech tu zacznie strzelać, ok. Zobaczcie, panie.
Marnować beczki. Beczka tutaj najważniejsza teraz. Dobra, wieża uchroniona. Towera mam, panie. Mam, panie, beczkę. Oj, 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 beczkę źle rzuciłem. Nie, dobrze, dobrze jest. O. No i eliksir. Golem idzie w piach. Pięknie. Teraz tak, miner, eliksir gol. Oj, oj, oj. Ma jednak też... Pa, o nie. No balona jeszcze tutaj. Co ma za deck? Dobra, ale mam minera. Minera wyślemy tam na tył. Ups. Teraz tak, śnieżką. Trzeba tutaj się wspomóc. Dobra. Uwaga. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Kurde, co ja tu zrobiłem? Co ja tu zrobiłem w tej chwili? Co ja w tej chwili, panie, zrobiłem? To nie mam... Nie mam wytłumaczenia na to, co ja teraz zrobiłem. To on gra tutaj. Co on gra, to ja nie wiem. Wiem, co ja zagram. Miner, wieża. Pięknie. Kurde, to oświetlenie, nie wiem, trzeba coś z tym oświetleniem pokombinować, bo coś tutaj, ta kamera w ogóle. Mam nadzieję, że się uda później, bo coś mi się tu nie udaje, ale trzy waleczki weszły dzisiaj. Trzy waleczki weszły dzięki waszym dekom. Liga kolejna tutaj zaliczona. Pięknie, kolejna skrzynia. Żeby tylko jeszcze legenda wpadła, to bym był zadowolony, ale niestety nie. No i dziękuję wam serdecznie za łapeczkę, komentarz niekoniecznie musi być, ale łapeczkę zostawcie i pamiętajcie o wspieraniu mnie kodem pOwP. Trzymajcie się, do następnego.